In the air tonight, take over your mind. Let it hypnotize.
Siema, siema, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie zakupowy, więc typowo dla dziewczyn, ale też niekoniecznie, ponieważ dzisiaj przyjrzymy się nieco bliżej jednej firmie, dość popularnej firmie, jeśli chodzi o jego reklamę w internecie, ponieważ bardzo często możemy ją napotkać gdzieś tam na Instagramie, na Facebooku, no i jak to nowy potencjalny klient za którymś razem da się namówić, gdzieś tam kliknie i zacznie się poszukiwanie i przeglądanie stronki, co tak naprawdę na tej stronce się kryje, co tam można znaleźć, wydobyć, gdzieś tam przeszukać i znaleźć coś, co będzie tak naprawdę nam odpowiadać i nas zainteresuje. No i oto takim sposobem ja natrafiłam na firmę, którą pewnie kojarzycie, ASOS, firma odzieżowa, dość tania, ponieważ nie mogę powiedzieć, że jest jakoś super ekstra droga, ponieważ no ceny nie są jakieś naprawdę na takim poziomie, jak można stwierdzić z jakichś innych popularniejszych sieciówek, które dobrze znamy. Warto zaznaczyć, że na stronce ASOS również możecie znaleźć skupisko tak naprawdę wielu różnych firm, które znacie i gdzieś tam kojarzycie ze sklepów stacjonarnych, ale także firmy nieznane, które jakoś niekoniecznie mogły do nas jeszcze dotrzeć i my je znamy. Zarówno jakieś tam rzeczy z Calvin Kleina, Adidas, Pumy znajdują się na stronce, więc jest to zgromadzenie, skupisko różnych takich dominujących, popularnych firm, ale także są mniejsze firmy i rzeczy, które tak naprawdę no jakoś nie są ekstra drogie, więc jeśli dziewczyny dobrze przekopiecie stronę, możecie znaleźć naprawdę fajne rzeczy po jakichś promocyjnych cenach, zarówno za jakieś 3-4 euro i kolejno rosnące do 70 euro za jakiś tam komplet odzieży Calvin Klein. Więc cena to jest jakaś normalna, jeśli chodzi o Calvin Kleina, bo wiadomo, że firma sama w sobie jest dość droga, ale możecie też natrafić na promocję. Ja akurat przyglądałam się tej odzieży zaczynając od najniższej ceny, czyli no na wstępie, no skoro już są promocje i jest informacja, że są promocje i dość duże promocje, więc stwierdziłam, no to wejdziemy, zobaczymy, co tam ciekawego jest. No i przeglądając, przeglądając, natrafiłam na właśnie koszulkę Avril, która była przeceniona, więc ją stwierdziłam, że no namówię się. No i skoro się namówiłam, wrzuciłam do koszyka, to widniała informacja, dodaj jeszcze jakąś tam rzecz do ceny takiej i owakiej i wtedy będzie wysyłka darmowa. Po czym stwierdziłam i skalkulowałam to wszystko, że no faktycznie coś tam jeszcze dodam, wtedy zaoszczędzę na tej wysyłce, ponieważ tak naprawdę wysyłka była połową ceny jakiejś kolejnej rzeczy, którą bym mogła sobie wziąć, więc co tam mi szkodzi, jak mogę sobie dorzucić, już mam darmową wysyłkę. No i kolejno jeszcze się okazało, że kod był jakiś tam zniżkowy na stronce podany. No i kiedy kod jest zniżkowy podany na stronce, no to znowu widnieje informacja, że minimalna wartość koszyka. Począwszy od jednej rzeczy, która tak naprawdę pojawiła się w moim koszyku, ponownie dodałam drugą rzecz, żeby uniknąć Kosztu za wysyłkę i po wpisaniu kodu zniżkowego, który widniał na stronie, na tyle obniżył moją cenę końcową, że nie łapałam się właśnie na tą darmową wysyłkę. Po czym stwierdziłam, no dobra, co mi szkodzi, tak naprawdę jest mój pierwszy zakup, nie szaleję, tylko na spróbowanie. A spodobało mi się tam jeszcze kilka rzeczy i nie były drogie, bo były właśnie w promocyjnej cenie, więc była gdzieś tam obniżka 50-80% nawet wartości rzeczy, więc znalazły się w koszyku trzy rzeczy i trzy rzeczy do mnie przyszły. I dzisiaj sprawdzimy, co to jest, jak jakościowo i także rozmiarowo to się prezentuje, ponieważ są różne mieszane opinie, jeśli chodzi o tą właśnie firmę, ten sklep. I ja już po prostu chciałam któregoś dnia po prostu namówić się na małe zakupy, pierwsze zakupy i dzisiaj ocenimy, co tutaj do mnie przyszło.
I'll be there, yeah, I'll be there, I'll be there for you.
I zaczęło się od pierwszej rzeczy, pierwszej winnej rzeczy. Winnej, ponieważ to ona zapoczątkowała tak naprawdę przeglądanie tego całego koszyka. I jak wspomniałam, była to koszulka Avril Lavigne. Tak ostatnio wyszło, że byłam na koncercie jej, możecie również zobaczyć vloga. Coś fajnego vloga, tak naprawdę przypominajka dla mnie na przyszłe lata, żebym mogła sobie przypomnieć, powrócić gdzieś tam myślami, obejrzeć, jak to wszystko wyglądało, całe te wydarzenie, więc Was zachęcam, jeśli dziewczyny jesteście też fankami Avril i ogólnie lubicie koncerty takie na żywo i ogólnie taką bardziej fajną, energiczną muzykę, więc Was zapraszam, żebyście sobie przyjrzeli. No i też podczas tego koncertu gdzieś tam szukałam odzież z Avril. No i oczywiście internet, jak to wyłapał internet, ja w tematyce, jeśli chodzi o Avril Lavigne, gdzieś tam szukałam odzieży, no i wyświetliła mi się <laughs> reklama ASOS na stronie, więc kliknęłam, no i natrafiłam na koszulkę, która wzbudziła moje zainteresowanie. Fajnym chwytem, takim dość, no powiem Wam szczerze, dobrym sposobem, aby wyłapać nowych odbiorców jest to, że posiadają w swojej ofercie różne koszulki, odzież z wizerunkiem różnych gwiazd, na przykład scenicznych muzyki. Firma na tyle zaopatrzyła się w dobrą reklamę i dobry pomysł, żeby tutaj kolejnych nowych potencjalnych odbiorców do siebie przyciągnąć, którzy gdzieś tam szukają i uderzają w koszulki z danym tutaj właśnie ulubionym artystą. No i na tej stronce możecie gdzieś tam znaleźć wizerunki waszych ulubionych gwiazd. I od tego się zaczęło, że akurat u mnie natrafiłam tą koszulkę, po czym stwierdziłam, a poszukam, może znajdę sobie jeszcze coś innego, co mi się spodoba. No i za jednym zakupem do mnie przyjdzie. I zamówiłam, moja pierwsza koszulka prezentuje się tak. Ale zaraz Wam wszystko opowiem, ponieważ jak widzicie jest dość duża, szeroka.
Jest taka na zasadzie trochę oversize. Przód się prezentuje z napisem Avril Lavigne Beat Me, czyli jej pierwsza piosenka z płyty, jej ostatniej płyty. Pewnie niebawem pojawi się jakaś następna, no ale mniejsza z tym. No i tył koszulki wygląda w taki sposób, że jest jej wizerunek z jej płyty, o której wspominam. I więc na plecach jest fajna, duża aplikacja, która tak naprawdę do mnie przemówiła i mi się spodobała. No i ten początek też jest taki dość spoko, jeśli chodzi o przód. Więc z dwóch stron koszulka mi się spodobała, akurat była wyprzedaż, bo gdzieś tam było 50%, więc wpadło do mojego koszyczka. No i zamawiałam dalej. Ale powracając, jeśli chodzi o tą koszulkę i jej rozmiar, to już trochę lipa. Na stronce możecie znaleźć bardzo dużo rzeczy, zarówno dla kobiet i dla mężczyzn, ale też pojawiają się fotografie, gdzie dany produkt jest pokazany zarówno na kobiecie i na mężczyźnie. I tutaj się zatrzymamy, ponieważ załóżmy coś, co dobrze wygląda na mężczyźnie, jest rozmiarówką, o wiadomo, że o wiele, wiele za dużą dla kobiety, no ale kobieta na zdjęciu też dobrze się prezentuje, więc wchodząc w detale danej fotografii, danego modelu, który nas tak naprawdę zainteresował, widzimy, że załóżmy pani modelka ma rozmiar M, a pan model ma XL. No i człowiek się zastanawia, jaką tu kupić rozmiarówkę dla siebie, jeśli ta koszulka jest oversize. Jak tu trafić na idealną rozmiarówkę dla siebie, jeśli chodzi o tą koszulkę? Ponieważ na stronie była tutaj informacja, że modelka się zaprezentowała w rozmiarówce M, no i mężczyzna obok miał nieco większą. I co tu wybrać? Powiem Wam, że trafiłam idealnie. Ponieważ zobaczyłam, że tutaj modelka miała na zdjęciu rozmiar M, o wiele, wiele moim zdaniem za duży dla niej, no ale wiadomo, na zdjęciu można sobie pozwolić na jakieś tam większe rozmiary, bo to wygląda tak stylowo, tak wiecie, super, tak dla magazynu, gdzieś tam na stronkę, ale w życiu codziennym wątpię, żeby dziewczyna namówiła się na taką rozmiarówkę koszulki i chodziła gdzieś tam, śmigała po ulicy czy na zakupy. I ja namówiłam się, no dobra, oczywiście wezmę mniejszą rozmiarówkę niż ta, która jest na fotografii, bo wiadomo, że ta koszulka to jest jeden rozmiar zarówno dla kobiety i dla mężczyzny, więc to jest taki unisex. Więc raczej tutaj myśląc o mężczyźnie się robi takie koszulki, więc na pewno będę gdzieś tam uderzać w rozmiar najniższy. No to początkowo zainteresowałam się S-ką, XS-ką, ale stwierdziłam, że no oversize to na pewno będzie jakaś olbrzymia to koszulka, tym bardziej, że to jest pod mężczyznę też nawet zrobiona, więc nastawiłam się na XXS. I powiedzcie mi, czy ta koszulka na pierwszy rzut oka wygląda na koszulkę XS, bo na XXS, czyli 2 razy XS, bo mi się wydaje, że raczej nie jest ona taka dość duża, szeroka. Zaraz Wam tutaj się pokażę się w całości. Ale podejrzewam, że to jest właśnie koszulka też z trasy koncertowej, bo jak widać widnieje informacja. Canada Tour 2022, więc nie wiem skąd się w ogóle wzięły te egzemplarze koszulek w sprzedaży, Ale fajna okazja, że mogłam taką koszulkę sobie kupić i gdzieś tam będę zadowolona, ale jestem nie to, że rozczarowana, tylko aż zaszokowana, że taka rozmiarówka jest. No słuchajcie, 2 razy XXS i taki duży rozmiar, tym bardziej, że wiadomo, że taką koszulkę bardziej się namówi dziewczyna niż chłopak. I to był najmniejszy rozmiar na stronie dostępny. Ja akurat go kupiłam i najmniejsza to jest koszulka tego modelu. Kiedyś gdzieś tam widziałam jakieś przykładowe filmiki na internecie, na YouTubie, gdzieś tam przeglądałam te, jak to wyglądają te rzeczy z tego ASOS, czemu mogą mieć jakąś taką złą opinię. No i pamiętam, że gdzieś tam natrafiłam jakiś tam filmik z zagranicy, chyba gdzieś z Anglii, czy może z Ameryki. Dziewczyna mówiła, że zamawiała rzeczy i do niej olbrzymie rozmiary przyszły, olbrzymie, więc gdzieś tam poniekąd miałam u siebie w główce właśnie informację, żeby tutaj uważać na rozmiarówkę akurat z tej firmy ASOS. No i dlatego natrafiłam na to, żeby no jednak skupić się na tej mniejszej rozmiarówce niż jakąś eskę, więc wzięłam najmniejszą, no i mimo to już wzięłam najmniejszą rozmiarówkę, to i tak dość duża rzecz przyszła. A jak ona wygląda, jak się prezentuje, już Wam pokazuję. Może tym oto sposobem namówicie się na jakieś inne koszulki, bo jest tam mnóstwo, mnóstwo różnych koszulek. Nawet fajne mają aplikacje, nie są jakoś drogie, więc na pewno podejrzewam, że rozmiarówka jest ta sama. Druga rzecz, która wpadła do mojego koszyka, to była również koszulka, ponieważ no stwierdziłam, no słuchajcie, gdzieś tam brakowało mi, no nie jakoś super dużo, żeby zaoszczędzić na tej wysyłce, no ale stwierdziłam, no w cenie tej wysyłki mogę mieć inną jeszcze rzecz. No to gdzieś tam szukałam, szukałam o tych najniższych cen, co by mogła zastąpić tą cenę, jeśli chodzi o wysyłkę i mieć po prostu ją po prostu w koszyku darmowo w ramach tak naprawdę ceny tej wysyłki, o której Wam wspominam. I stwierdziłam, a co tam, namówię się jeszcze na jakąś inną rzecz, przecież jest taka wyprzedaż, taka promocja, czemu by nie? I stwierdziłam, że kupię jeszcze jedną koszulkę. No i tutaj do mnie wpadła koszuleczka firmy Collusion. Niekoniecznie jakoś bym mogła kojarzyć, więc tak jak Wam wspomniałam, macie dużo różnych firm na tej samej stronce. Zarówno tych popularnych sieciówek, które gdzieś tam kojarzymy z tych dużych galerii handlowych, internetowych, no i tych mniejszych. Wybrałam XS dla tej koszulki. Zwykła koszulka z długim rękawem, bo jakoś tak dużo nie mam chyba koszulek z długim <laughs> rękawem w swojej szafie. Więc jakaś tam będzie koszulka akurat oryginalna, bo mi się akurat spodobał ten tutaj X z przodu, no i napis na rękawie, już Wam prezentuję. Są oczywiście też inne modele z takimi podobnymi rzeczami, ale jakoś tak Cenowo i tak wizualnie to tak do mnie najbardziej przemówiło. No i przyszła XS, która podejrzewam, że no będzie jeszcze trochę luźna. Jak to wszystko wygląda, już Wam zaraz się prezentuję, no ale musicie jednak mieć tą uwagę i skoncentrowanie, że te rozmiary na ASOS trochę oszukują. I ponownie natrafiłam na drugą rzecz, która trafiła do mojego koszyka, gdzie na zdjęciach była zaprezentowana zarówno na mężczyźnie i na kobiecie, czyli pan model i pani modelka mieli tą samą rzecz na sobie w różnej rozmiarówce. Oversize, uniwersalna, unisex. I tutaj człowiek się znowu zastanawia, jaki tutaj wybrać rozmiar, żeby był idealny, żeby nie trafić na jakąś nie wiadomo wielką siatkę, wielką rzecz olbrzymią, która naprawdę faceci powinni nosić, no a kobiety zazwyczaj lubią jakieś bardziej dopasowane rzeczy, więc gdzieś tam w detalach była informacja, że modelka ma M-kę na sobie, pan model gdzieś tam L-kę. No i wiadomo, że skoro ta rzecz jest również zaprojektowana, żeby mężczyzna nosił, no a mężczyzna w S-ce nie jest to jakaś rzecz dopasowana, więc luźniejsza, więc zarówno jak dla mężczyzny luźniejsza, więc też może być dla kobiety luźniejsza, więc uderzyłam w XS-kę. Musicie jednak mieć tą uwagę i skoncentrowanie, że te rozmiary na ASOS trochę oszukują. Trzeba być naprawdę ostrożnym, jaki rozmiar wybrać, żeby później nie było rozczarowania, płaczu i odsyłania, że no jest za duży. No ja akurat nie będę nic tu wysyłać z powrotem, ponieważ wzięłam te najmniejsze rozmiary, więc nie ma co się spodziewać, że jeszcze ktoś coś mniejszego dla mnie wykopie tam z rzeczy, skoro takie są rozmiary na stronce. Ewentualnie zawsze można uderzyć do krawcowej, krawcowa pomoże, coś fajnego wymyśli, więc dziewczyny, jeśli Was interesują jakieś t-shirty, jakieś oversize rzeczy, tak samo mężczyźni, one są dla Was te koszulki i wyobraźcie sobie, skoro ja taką koszulkę wzięłam w rozmiarze XS i ona będzie i jest na mnie nieco luźna, więc pomyślcie, jaką tutaj rozmiarówkę dla Was wziąć. I żebyście wiedzieli, co wybrać, żebyście się nie wkopali w jaki wielki rozmiar, bo ja nawet widziałam na stronce 2 razy XL, więc wyobraźcie sobie, jakie to jest wielkie, tam 4 osoby mogą się wpakować w jedną koszulkę. Warto jednak mieć tą uwagę, jeśli chodzi o rozmiarówkę ASOS, no i fajnie też nieco przeglądać jakieś tam wcześniejsze opinie osób, które zrobiły zakupy w internecie, jak one postrzegają tą firmę i co otrzymały, żeby później nie było rozczarowania po zakupach. Ja gdzieś tam poniekąd właśnie pamiętałam o tym rozmiarze, dlatego wybrałam taki, a nie inny. A jak to się prezentuje w efekcie końcowym, zobaczcie sami.
Bottle full of bub, mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the Bottle full of bub, mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug.
Trzecia rzecz, która znalazła się w moim koszyku podczas mojego pierwszego zamówienia, to rzecz, którą tak naprawdę nie wiedziałam, że gdzieś tam natrafię i będę skłonna kupić, bo jakoś nie miałam oczekiwań, że to trzeba kupić, bo mi tego brakuje, ale no spodobała mi się rzecz po zdjęciach i stwierdziłam, że nawet może być dość, dość praktyczna w użytkowaniu, no i czegoś takiego jeszcze nie mam, no i sprawdzimy, jak to się będzie prezentować w rezultacie. I zamówiłam naprawdę uroczą spódniczkę sportową. Ja nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy, takie modele są. Jest to spódniczka Pumy. Taka, no powiem Wam, taki ma dość przyjemny materiał. Nie podejrzewam, żeby ona była jakaś super sportowa gdzieś tam na siłownię czy gdzieś tam. Ale jest to spódniczka, którą gdzieś tam można wziąć, ubrać na siebie w jakiś tam dzień, gdzieś tam sportowo się ubrać. I będzie fajnym akcentem do zwykłego, codziennego stroju, na przykład jakaś koszulka sportowa, buty sportowe, gdzieś tam wyjść na lody, na dwór. Na pewno będzie fajnie się prezentować. Ja do tej pory u żadnej dziewczyny nie widziałam takiej spódniczki, więc na pewno to skłoniło mnie, żeby zakupić, ponieważ chciałam coś innego niż do tej pory widziałam, co miałam, więc taka akurat urocza spódniczka Pumy jest naprawdę fajnym, fajnym pomysłem i rozwiązaniem, jeśli chodzi o właśnie takie zwykłe spódniczki, do których my już przywykliśmy i widzimy w sklepach, a akurat ta jest związana z każdej strony, wszystko zakrywa, więc można coś fajnego do tego wymyślić i fajną mieć stylówkę wyjściową. Jeśli Wam się spodoba, dziewczyny, coś takiego, macie też możliwość znaleźć na tej stronce ASOS i namawiam Was, żebyście mogły gdzieś tam poszperać, poszperać, bo naprawdę jest dużo fajnych rzeczy i w niskich cenach, jeśli natraficie na fajne promocje i kody zniżkowe. Szukajcie! Dzięki serdecznie za dzisiejszy odcinek, skromny odcinek, pierwsze zakupy ze stronki ASOS. Powiedzcie, dziewczyny, czy Wam się coś spodobało, czy macie jakieś złe doświadczenia, a może i dobre z przeszłości doświadczenia, jeśli chodzi o te zakupy, czy jesteście wiernymi fankami, czy raczej też klientami na jeden raz. Ja być może w przyszłości jeszcze się namówię jakieś rzeczy z tej stronki, ale będę musiała pamiętać o tej całej rozmiarówce, ponieważ no to naprawdę może być wielkim trafem w niefart, żeby coś zamówić, a potem zwracać i być niezadowolonym, tracić jakieś tam dodatkowe pieniądze, no i czas.
Ale na chwilę obecną z tych trzech rzeczy jest ok, jestem zadowolona. To był na tyle ostrożny ruch, żeby nie namówić się na jakieś wielkie zakupy, tylko tak na samo spróbowanie, bo począwszy od jednej rzeczy, która tak naprawdę do mnie przemawiała, gdzieś tam poniekąd jeszcze dodałam sobie dwie rzeczy i jestem akurat z tego wyboru na tyle zadowolona, żeby mogła Was namówić. No i zachęcam, żebyście jednak gdzieś tam kliknęli i poszukali jakichś fajnych rzeczy, bo na pewno są fajne promocje, a przy fajnych promocjach, jeśli jeszcze na dodatek natraficie się jakiś kod zniżkowy, to już w ogóle będzie szaleństwo, jeśli chodzi o Waszą kalkulację tutaj końcowej sumy koszyka. Więc zarówno dla dziewczyn, i dla chłopaków coś na tej stronce będzie. Pierwszy taki haul mój tutaj odcinek z tymi rzeczami, no tak właśnie wygląda. Może w przyszłości kiedyś się namówię ponownie, ale zobaczymy, bo na chwilę obecną mam zbyt dużo rzeczy, a zbyt mało miejsca w szafie, więc trzeba się wstrzymać. Więc dajcie znać, jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze doświadczenia, może te dobre, te złe, jeśli chodzi o ASOS. I widzimy się w następnym odcinku. Dzięki serdecznie za dzisiaj. Ciao, ciao!